Wyjazd do Ameryki był na pewno bardzo dużym przeżyciem. Pierwszy raz na snowboard do Ameryki. Myślę, że to jest marzenie każdego snowboardzisty, żeby się tam pojawić. E, kozackie snowparki, mega dobre skocznie, bardzo dobre jibowe przeszkody. Któregoś tam dnia y, namówiłem Piotrka Janosza, żebyśmy porobili jakieś followcamy i wyszło naprawdę parę bardzo dobrych ujęć, y, bardzo dobrych trików. Skocznie dwudziestometrowe, lotu po dwadzieścia pięć metrów. E, można się zastanowić w locie nad paroma sprawami i na pewno niezły feeling. Wyjazd do Ameryki był jednym z najlepszych moich wyjazdów dotąd i, i planuję na pewno jeszcze wyjazd w tym roku, jak nie jeden, to nawet i dwa. Snowboarding nie zawsze jest taki kolorowy, jak się wszystkim wydaje, że, że to są ciągłe wakacje i tylko jazda na snowboardzie i high life. Na pewno jest w tym dużo racji, czyli cały czas jeździmy, robimy to, co kochamy i to nas utrzymuje przy życiu i w dobrej formie. Ale są też momenty zwątpienia i wtedy jest czas, żeby przeanalizować to wszystko, to co robimy, zebrać siłę na zimę i jednak stwierdzić, że po prostu bez tego nie do końca możemy funkcjonować.
Cieszę się ze współpracy z Bartonem, ponieważ bardzo mi to pomaga w rozwoju. Nie muszę się martwić o sprzęt i mogę się skupić tylko na jeździe.
Jak nie jeździmy na snowboardzie, staramy się wykorzystywać ten czas aktywnie, na przykład trenować na slackline'ie, który mamy tutaj w domu. E, oprócz tego na pewno batuty, deskorolka. Od niedawna e, spróbowałem surfingu, co mnie bardzo e, zajawiło. No i wszystkie rzeczy, które są związane jakoś ze snowboardem i które mogą pomóc w rozwoju i dać jakieś nowe inspiracje. Niektórzy zadają mi czasem pytanie, po co my to robimy, co w tym jest takiego wyjątkowego, po co wyjeżdżamy, po co trenujemy cały czas, spędzamy bardzo dużo czasu na śniegu, bez znajomych, bez rodziny, z dala od domu. Jest dużo kontuzji, upadków, jakichś porażek, ciężkich momentów w tym snowboardzie. I właśnie często można samemu sobie zadać pytanie, po co my to robimy. Przypływ endorfin, który doznajesz po skoku. To jest takie uczucie, którego normalny człowiek nigdy nie odczuje.
Like my home, they are not foreclosable. Freddie Mac kiss my ass. Woo! Red Solo Cup, I'll fill you up. Let's have a party.